Siemano, z tej strony Gameplay, a to jest powiadomienie dla was, tak, dla widzów, tak. To jest mój serwer C S, Code Mod, dla którego was bardzo serdecznie zapraszam. I P i hasło, bo to jest prywatne, tak jakby, yy, będzie w opisie. I bardzo was zapraszam, I P i wszystko w opisie, klasa, no ja mam tu akurat taką klasę, jest tu
Three minutes remaining.
klasy jest akurat dużo snajperów, w ogóle bardzo lubię grać strzelcem wyborowym i do, jak to tam? Demolitionsem. Dobra. No to na tyle. Tu akurat nie mogę zrobić F pięć. Yy, to narka. Powitam was, żegnam was strzałami.